Dobra, Misiek wszystko porobił sam. Ja się szykowałam, musiałam głowę umyć. I takie tam.
Przepraszam.
Jezus.
Nie mam czasu.
On nie ma czasu. Na dyrdy mały. Dobra, proszę, ty schowaj to tylko do swojego plecaka. A ja mamie też zaraz dam. Przekąska Snickers i ciasteczka. Ja do tego skira sobie biorę, Laura mi kupiła. Muszę sobie termos schować. Dzisiaj w termosie kawa. Wiesz co, możesz ten kubek. Chcesz przejść, czy co?
Tak.
Mówi się przepraszam.
Nie, właśnie nie mówię. Jaki kubek?
Resel wziął. Tam biały stoi.
Tu jest kubek.
Ten biały?
Ten biały.
W tym woreczku?
W tym woreczku.
Reselek, masz wodę? Butelkę wody? Ty masz tą małą butelkę? Nie ma. Zmieści mi się. Wziąłeś ciastka i ten?
Wziąłem.
Dobra, to idzie do samochodu naprzód. Jest taki on nerwowy. Nie wiem, o co mu chodzi. Dwie butelki. Tu zamykamy. Nie wiem, czy nie wziąć mokrych chusteczek. Tu jest. Bierzemy, zamykamy. Dziękuję. Wszyscy zadowoleni, że na wycieczkę jadą. Mówię wam. Oni nie lubią. I taka jest prawda. Ale co z tego? Kogo to boli? One są suche, nie mokre. A chusteczka z tym. Dobra, jeszcze tylko mamonę biorę i wychodzę. Obskurne te. Ale chyba z tego wezmę. Z tej strony. Muszę tylko jeszcze sprawdzić. Nieźle. Wiecie co? My jak jedziemy na wycieczki rodzinne, na przykład jedzie z nami moja mama czy ktoś, to zawsze się składamy na przykład na paliwo, na jedzenie, raz na takie rzeczy. Pies tutaj ma miejsce, dobra, wszystko wzięte. Grzeczny bądź! A wiem, co miałam zabrać.
Muszę zabrać Russella pracę szkolną, bo pies może zabrać. Dzisiaj idziemy już. Dzisiaj zwiedzamy. No nie da, nie? Dzisiaj zwiedzamy miasteczko. Ja idę sobie. Mamo, mogę? Dziękuję. Nie, nie możesz. Dzisiaj zwiedzamy miasteczko. Pójdziemy sobie może tutaj, gdzie... Ja specjalnie odchodzę. Gdzie mieszkał żeglarz na Szkocji, szkocki żeglarz. O, właśnie tu, Crusoe. Nie Crusoe, on się tak nie nazywał. Na podstawie tej powieści, na podstawie tego żeglarza powstała powieść o właśnie kapitanie Crusoe. Zobaczcie. Mhm. Super. I tutaj jest dużo fajnych. Patrzcie, jak ładnie. Którędy idziemy? Przepiękny most. A tu? Także dzisiaj zwiedzamy dwa miasteczka, dwie wioski. Mama już mnie poprawiała. Zobaczcie, jak tutaj jest przepięknie. Russell chce zejść tamtędy, więc chyba pójdziemy tamtędy. Ja chciałam tylko tutaj ponagrywać i pokazywać. Przepięknie jest. Zobaczcie, jak tutaj mało wody, jak to wygląda. Także dużo tutaj jest do robienia zdjęć, do nagrywania. Idziemy dalej, a wy zostańcie z nami. Zobaczcie, no jaka piękna plaża. Tu jest hotel, który się nazywa również Crusoe. Tutaj już mamuśka, tutaj idziemy na skały. Przepiękna, przepiękna pogoda, fantastyczna. Wow. Miejsce robi wrażenie, jest piękne. Tak, tak. Jak jest przypływ, no. Przepięknie, co? Także zobaczcie. Zobaczcie, a jak mało ludzi, jaka tu jest ten hotel. To jest wszystko. O, Russell już sobie biega. Cudnie, cudnie. No nie mogę. Nie wiem, jak mnie słychać, ale no nie mogę. Tu jest tak pięknie, wyjątkowo, że szok. Wszyscy gdzieś poszli, każdy coś robi, się szuka. Tutaj, zobaczcie. Przepięknie tu jest. Jezu, jak tu jest pięknie. Warto było jechać tyle czasu, 2,5 godziny jazdy w jedną stronę. Od nas lazurowe morze.
Lazurowy. Nie wiem, czy wy widzicie, jaki jest przednie, nie widzicie tego. Piękny kolor, pięknie. To jest naprawdę fantastyczne. Dobra, zobaczcie. Russell. Patrzcie, jak tu fajnie. Wow. Ja wam dam filmiki w 2 dni. Wow. Rasuś, tam nie wolno, tam jest prywatne. Ale okej, możesz iść zobaczyć.
Ale tutaj kują.
Musisz wrócić. No.
Ciebie to.
Tam idziemy, patrz. Co dla mnie? Nie, nie wolno.
Plecakami to już.
Już. Nagrywam.
Gdzieś tam na górę?
Tak?
A zrobisz mi zdjęcie tutaj?
Jak będziesz tu?
Tak.
A, okej.
Ale musisz
No ja idę już pić kawę. Nie, nie. Po kilka godzin. Ile było? 2,5, 3?
O, zobaczcie, zobaczcie, jak sobie siedzimy na skarpie. Takie małe. Takie. No, tak. O, i takie mamy widoki. Sobie pijemy. Nie? Zdrówko. Kawusia, ciasteczka. Malina. Wycieczka. Super. Przepięknie. Zobaczcie, super miasteczko. Teraz idziemy. Jezu, jak pięknie, patrzcie. Teraz idziemy zwiedzać wioskę, ale mieszkania mają przepiękne. Także dzisiaj długi, długi vlog. Za to, że nie było 2 dni mnie, to będziecie mieć długi vlog. A z drugiego miasteczka prawdopodobnie jutro. O, tam, zobaczcie, tu na dachu jak się zrobili. Russell tak nie rób. Tutaj już niegrzeczny. Ale mieszkania przepiękne. O, patrz, tu tak samo. To już wszędzie będą te przejścia. Zaraz wam coś pokażę. Zobaczcie. <laughs> Zobacz. Zaraz, samochód jedzie. A zobacz, gdzie jest ta statuetka. Mam. No. I tam jest, o, widzicie? Tu jest ta Robinson Crusoe i on tutaj jest. Zaraz wam pokażę z bliska. Zobaczcie, jak tutaj pięknie, fajnie. Oj, nie przeczytam, na pamiątkę. Aleksandra. Nie. Zrobię zdjęcie, to wam później pokażę. I tak to wygląda. I zobaczcie, idziemy dalej.
Co prawda tu jest czyjeś mieszkanie, ale zobaczcie, jakie to miasteczko jest urokliwe. Miasteczko, wioska rybacka. Uwielbiam takie. Zobaczcie, jak mają tu ładnie. Pani się patrzy już i tam jest taka statuetka. Musiałam wejść. Wiem, kochanie, bo ja tam wchodziłam. Patrzcie. Wow. Śliczne, nie? O, samochód. Patrzcie. Przepiękne. Wow. I taka rzeźba. Akurat jest ciemno. O, trochę lepiej widać. Super.